Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym pierwszym wideo newsletterze, w którym chcielibyśmy opowiedzieć, co przygotowaliśmy dla Państwa w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam. Marka Thule to znany producent bagażników dachowych i uchwytów samochodowych na sprzęt sportowy. Firma wykorzystuje drukarki trzy D Stratasys do produkcji funkcjonalnych prototypów z wytrzymałego materiału F D M nylon dwanaście C F wzmacnianego włóknem węglowym. Więcej o tym zastosowaniu w naszym artykule na blogu. Jeżeli sami chcą Państwo wytwarzać bardzo mocne elementy z materiału F D M nylon dwanaście C F, zachęcam do zapoznania się z ofertą leasingu zero procent na maszynę Stratasys Fortus trzysta osiemdziesiąt Carbon Fiber. Jest to drukarka trzy D, która została stworzona specjalnie do druku z materiału wzmacnianego włóknem węglowym. Także zapraszam do zapoznania się z naszą ofertą leasingu zero procent. Zapraszam także do pobrania katalogu materiałów Formlabs, który niedawno przygotowaliśmy dla Państwa. W tym katalogu znajdziecie Państwo opisy zastosowań, także właściwości materiałów w technologii S L A L F S. Ten katalog można pobrać za darmo w wersji P D F i zapoznać się z całą gamą żywic do druku trzy D na drukarkach Formlabs Form trzy i Form trzy B. Warto zobaczyć nasze najnowsze szkolenie online z obsługi drukarki trzy D MakerBot Method oraz MakerBot Method X. Więcej szkoleń i aktualny harmonogram warsztatów i szkoleń online znajdziecie Państwo na stronie Akademii Druku trzy D oraz w naszych mediach społecznościowych. Oprogramowanie GrabCAD Print służy do optymalizacji i przygotowania modeli C A D do druku trzy D w systemach Stratasys. Zachęcam do bezpłatnego pobrania wersji demo tego oprogramowania, żeby poznać wszystkie jego zaawansowane funkcje. Aby zeskanować model z dużą dokładnością, potrzebne jest naklejenie na obiekt specjalnych markerów, punktów referencyjnych, po to, aby skaner mógł odnaleźć się na powierzchni modelu. Firma Shining trzy D postanowiła zrewolucjonizować metodę skanowania z dużą dokładnością i stworzyła zupełnie nową technologię. Więcej o tej technologii w naszym newsletterze.